W tym miejscu powiedzenie podłoga to lawa nabiera wyjątkowego znaczenia. Jesteśmy w nowym miejscu na mapie Poznania. Pixel X L, który znajduje się na Świętym Marcinie. Po planszy skaczemy, śmiejemy się i dobrze się bawimy. Możemy przyjść tutaj z rodziną lub ze znajomymi. Na jednej planszy mogą bawić się od dwóch do ośmiu osób. Przeniesiecie się tutaj do świata analogowej zabawy na cyfrowym poziomie. Sprawdzicie tutaj refleks, pamięć, sprawność i logiczne myślenie. Prosta i relaksująca rozrywka? A może piekielnie trudna? Z którym wyzwaniem chcesz się zmierzyć? Interaktywne maty do gier to idealna zabawa dla dzieci już od trzeciego roku życia. Ponad sześćset metrów kwadratowych zabawy, siedem pokoi gier z matą interaktywną, ponad czterdzieści gier na każdej z nich. Brzmi zachęcająco? No to wpadajcie do gry. A po skończonej zabawie lub w przerwie między zabawami możecie odpocząć w pięknej przestrzeni Pixel X L oraz popatrzeć na miasto z innej perspektywy.